Witajcie. Ogólnie w poprzednim odcinku, pamiętacie? Nie było nic słychać, wiem, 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 ale spokojnie. Teraz pokażę wam, jak robić folder, ale w lepszy sposób. Lepszy sposób. Pokażę wam po prostu więcej, jak się tego robi. Klikamy oczywiście prawym przyciskiem, najeżdżamy na nowy i folder. Tak, folder. Tu możemy nazwę. Jak klikniemy, nie zwracajcie uwagi na to. Tutaj folder jest pusty, nie? I się zastanawiacie, co teraz, jak już mamy ten folder. Teraz otóż mamy ten folder, jasne. Możemy zrobić tak. Prawy przycisk myszy klikamy, nowy i możemy stworzyć kolejny folder. Ale nie musimy tego też robić, bo możemy też po prostu kliknąć tutaj u góry. Proszę bardzo. Nowy folder. Albo też tutaj jak najedziemy, to tutaj podpowiedź. Nowy folder to tam trzymajemy Ctrl, jak to było? Ctrl Shift i N. Ctrl Shift i N. Tutaj mamy kolejny folder. I to jest bardzo fajne. Możemy sobie kliknąć. Możemy stworzyć kolejne foldery w folderach. Możemy sobie kliknąć kolejny folder. Możemy stworzyć kolejny folder. Kolejny folder. Ctrl i Shift i N. I kolejny folder. Tak, w taki sposób, to, drodzy Państwo, można zrobić folder. To kilka sposobów. I dzisiaj może jeszcze wleci kolejny odcinek. Jak oczywiście może się tak zdarzyć, że wrzucimy swój folder do kosza, jak go potem wyjąć. Czekajcie na odcinek. Ja byłem Major. No, do widzenia. A, i możecie wbijać na mój kanał drugi. Link macie w opisie. Znaczy pierwszy, to jest. Dobra, mniejsza. Dobranoc.